W dzisiejszym odcinku.
Indiana, masz w, w furze Leo? Zajebać mu, czy jest dobrze? <laughs> Parę dni, ja dzisiaj przegapiłem godzinę z rana u Logana jak test Trybunałów i już byłem w plecy z akcją poddania, pojednania. Nie...
Udało się generalnie, ale, tak, ale nie zdążyliśmy całej gotówy wyciągnąć z bankomatu, trochę mało było.
Występują Logan Kapuczino,
Daj mi wszystko, co masz, w szczególności twoje pocone majtki. Bo ktoś idzie do masz farta. A, szkoda. Miałem smaka na jakąś spoconą bieliznę starego gościa.
Charles Expresso,
Jesteśmy jedną wielką rodziną. Każdy się stara ile może. Po prostu ci się nie chce i jesteś nieudacznikiem. Ale nic się nie martw, bo i tak cię kocham.
Eddie Carbon,
Co? Mało tego, stary.
A kto wam dupy wozi?
ja
Jaka?
Eddie, Eddie.
Powstrzymuję się, żeby go kur... nie rozje... ty.
Essa.
I wszystkie, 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 wszystkie.
Które, które Dobra, wybiorę sobie jakiś rządek i trochę wam powiem.
No, dobrze. <laughs> O kurwa, o kurwa. Leo, zapisz, że będziemy mieli ze dwie donice stratę. <laughs> Nie powiedziałem tego. Dobra, dużo tych, dużo będzie, dużo będzie. Pytanie, czy wody styknie, ale damy radę. Jak jest duża ekipa, to zawsze ktoś może po coś jechać, nie? Ile tu tych donic jest? Ile jest donic? Liczył ktoś? Cztery, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, dwa, trzy. Dobra, sta stanę w miejscu, policzcie. czterdzieści jeden, tak? Dobra. Ty, mam mar na nasiona marihuany indyka. Dobrze, dobrze. Mam jednak. Tam jest mała donica, mały kniosek. Opa. Mam déjà vu. No jest, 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 jest déjà vu mocne, nie? Luka donic. Raz, dwa jeszcze. Dobra. Słyszę, coś jedzie.
Mi coś, Kanadyjczyk mi coś wspominał, że, że przeszliśmy na poziom wyżej.
Absolutnie. Eee, co to jedzie?
O, Indiana.
A, Indiana, Indiana, dobra. Siemano!
Czołem.
Indiana, masz w, w furze Leo, masz nawozy, wybierz sobie rządek.
A, sorry.
Dobra, zajmę się tym rządem.
O kurwa, Helka.
Spokojnie, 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 spokojnie. Ale no spokojnie, nic się nie dzieje.
Mać.
Ty no, w sumie...
Niepotrzebnie panikę
Dobra, no masz rację. Sadzimy se. No właśnie, nie mamy nasion, stary. No luź. Ten już nawoziłem chyba tak. A, dzień dobry, dzień dobry! Jest grubsio, tak czułem. Z kimś?
Nie wierzę, nie wierzę, panowie, no. Ja wiem, że najciemniej pod latarnią, ale... Cholera jasna. O, i jeszcze pan z motocykla.
A w czym problem?
Dzień dobry.
No nie za dużo tego tu jest.
Ale czego? Na razie to są zwykłe donice, będziemy sadzić pomidory.
Duke Owen zero jeden, tu pomidory nie wyrosną.
Dzień dobry, Duke.
No jak to nie wyrosną, jak wyrosną? Trzeba spróbować.
Dobra, ilu was jest i ile tych doniczek jest?
Raz, dwa, trzy, czterech nas jest, pięciu. A donicek, je, y, ale jeszcze przyjedzie rodzina mojego kolegi z Kanady.
No, no.
I będzie tak, że będzie nas y, po dwie sztuki na głowę, szeryfie.
Dwie, na trzy przymrużymy oko. Czy ilu was tu łącznie będzie, a ile tego jest, bo nie chce mi się...
No łącznie...
No panie, ledwo jest może z trzydzieści donic, a będzie nas tu z dziesięciu. To wychodzi trzy donicki na łeb, a panie to będą pomidory syćkie do restauracji <laughs> Mamma Mia, włoskie będzie spalać się spigiatto i lasagna.
A propos lasagne, chyba mamy jakąś dla, dla, dla szeryfa, prawda?
Hej. Coś bym zjadł.
A, to momencik, mam pizzę.
Słuchajcie, ja tu się przelecę za pół godziny.
Mhm.
Słodziutkie tiramisu, czary mary, abracadabra.
Sprawdzę, czy będą pomidory.
Jest robione no, fasoli, kurwa.
Kurwa mać.
Ja będę oczekiwał, że to faktycznie wyrosną pomidory i że ktoś do biura szeryfa z dwa kilo przywiezie, świeżutkich.
No
Tutaj proszę
Tak,
jasne, że tak.
bardzo, lasagne dla szeryfa i kawusia do tego,
tak jest.
Już nie wcisnął.
co by się lepiej...
<laughs>
O, już można powiedzieć.
Już się obżarłem, obżarłem się.
<laughs> Jasne, jasne.
E, panowie, w przyszłości, jeśli, zakładam, że tak nie jest, ale wyrośnie tutaj coś innego, bo zakładam, że ktoś wam chujowe nasiona sprzedał, ale jeśli wyrosłoby coś innego, to nie wszystko w jednym miejscu, bo będziemy zwijać, zwijać, palić.
W przyszłości.
W przyszłości. A teraz i tak przylecę, sprawdzę, co tu będzie za jakiś czas.
Można przychodzić sprawdzić, no. Będą pomidory i będzie git, no. Nic się ma denerwować.
Do trzech donic przymrużamy oko, ale nie kurwa w jednym miejscu tyle.
<laughs> O kurwa.
Przecież jak tu policja by przyjechała, to jest wszystkich do paki wpierdolili, o ile nie wyrosną pomidory. A to nie jest ziemia na pomidory.
Na spokojnie, przyleci pan, skontroluje, będzie wszystko dobrze, no nic się nie dzieje złego. Mówię panu, że pomidory.
No dobra, zobacz, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Trzymam za słowo.
No ale to dopiero jutro plony. No, jeszcze dzisiaj dopiero nawozimy, jutro będziemy sadzić.
Pod, podlecę wieczorem, sprawdzę, czy podlać się trzeba.
Jasne.
Nam można zaufać, nic nie robimy złego, a nie władzom.
W jakiej rozdzielczości ta kamera, kamera działa? Wszyscy ciekawości.
cztery K, cztery K, sześćdziesiąt cztery razy zoom.
Aha.
Kurwa mać, ale dobrze, że szeryf jest w porządku.
O.
O, daję radę. Dobra, to mam nadzieję, że nie kłamiecie.
Owocnych zbiorów.
Do widzenia.
Absolutnie.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Gałązki trzeba podwiązać, nie? Zaczną rosnąć te pomidory.
Dobra, słuchajcie, tą uprawę jeszcze skończymy.
Kurwa mać.
Tą uprawę jeszcze skończymy, zrobimy.
A czułem, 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 powiem ci, nawet pytałem Logan, czy ty masz jakiś kontakt do tego grubcia, żeby go jakoś, wiesz, wy, wyprowadzić z miasta.
No spokojnie, mamy tonicę, zrobimy tą uprawę do końca, do końca ją zrobimy.
Tak. Dobra.
Jeśli przyleci za wcześnie, no, wypadałoby mu jakoś uszkodzić ten jebany kurwa helikopter.
Zanim on to zje, to powinniśmy już ogarnąć to.
Dobra, panowie, to do roboty.
Do roboty, do roboty!
Każdy po jednym rządku i lecimy.
Kurwa, przylecieli i nie wiem, którą donicę robiłem.
Dobra.
Ja dole.
Spokojnie, pomyśl. Zastanów się.
O.
Ja mam jeszcze donicę.
Dobra, tutaj już nie ma nawozów. Nawozy są u Kanady...
Dobra, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie, no.
Tak. Podjedź może tyłem nawet tutaj bliżej, żeby nam łatwiej było.
Dobra, dobra. Spoko, uwaga, uwaga.
Dobra, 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 ja tylko sobie... O, chwycę tego.
No, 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 no.
Dobra, dobra, lecimy.
Dobra, a przepakować coś do samochodu z tamtych zakupów? Czy później? Nie, no teraz chyba lepiej to dobra.
E, później, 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 później. Teraz sadzimy.
Eee...
Każdy wybiera sobie rządek i lecimy.
Dobra, to ten rządek mogę brać tutaj, gdzie stoję. Czy to Logana jest?
Logan chyba.
To ja biorę ten pomiędzy Charlesem a Loganem.
Myślicie, że się wyrobimy? Do szesnastej tu będzie, kurwa, kwiat.
Na luzie.
Dobra, muszę, muszę odłożyć trochę nasion do auta, bo nie mam miejsca.
No ale powiedział prawdę, że jakby jechały, przejebane. Ten to jakiś wyrozumiały jest.
Tak się składa, panowie, że znamy go.
Aha.
Tak, znamy go. Sama znajomość nic nie da, nic nam nie dużo krzaków. Musimy się uwinąć, a on musi późno przelecieć.
Pójdzie z nawożeniem na luzaku.
Dobra, jak skończysz czas, to ci dam jeszcze jedną rzecz. O, trzymaj.
O, dziękuję ci bardzo. Ej, tak, raz,
Mam pewien pomysł, mam pewną, pewną rzecz, która się może udać.
To może...
W momencie, kiedy krzaki już będą wysokie, może ktoś zaatakować termitem w mieście.
Termit? Tak.
Nawet dwa razy. Zwrócić jego uwagę, nie przylecą tutaj, nie skontrolują naszej uprawy.
On do miasta nie poleci, to musi być Sandy.
Tak, tak, no w Sandy, w Sandy, w mieście Sandy, co? Sandy to już nie miasto? Hmm?
Ja mam, ja mam wołać.
<laughs> No i klasa.
Wiesz co, poczęstowaliśmy termikipę, ale jeśli masz, też możemy ryzykować.
Będzie jadać. Wziąć Irokeza dzisiaj?
Jest Irokez na mieście, tak, działa.
Tak.
Działa. Zostawiłem jednego człowieka na mieście, żeby w razie czego, wiesz.
Albo jeden termit w tym, w Sandy, jeden w Palet.
Mamy coś w bazie.
Tak będziesz jechał ewentualnie po przyczepę, chociaż tu przyczepą już nie, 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 nie działamy. Jakby on tutaj przyjechał, kurwa, my byśmy tutaj flarę odpalali.
Szefie, a sprawdzał szef tą miejscówę, co wczoraj wysłałem? Pineskę?
Eee, tak, byłem tam, ale tam bardzo dużo robotników było, wiesz? Pytali się, czemu tam wjechałem.
No dobrze, no ale...
Aha, tylko wiesz, no...
Kurwa, raczej pracownik... Zawsze można praconomie.
No praco... No tak, no może tak, no jak ja tam byłem, to by się mnie pytali, a co pan tutaj robi, co pan przy... Wjechał pan na teleelektrowni, co pan robi? Że tam w chuj kamer.
Tu szef nie robił.
A chyba robiłem, kurwa, chyba robiłem.
To...
Dobra, to ja już, już tu
Jakby przyjechał, to
To ja będę...
zasadzę, żeby było wiadomo.
pe-
To ja biorę może torbę i...
Dobra, która to była? To była ta czwarta chyba, nie?
Kto ma wodę?
ja mam wodę też.
Która to była, którą sadziłem? To była ta, nie? Kurwa.
Biorę rudej. Dobra.
Tak.
Zawsze jest ta gorsza opcja, no możemy go odjebać. Nas jest czterech, ich było dwóch.
Ale on jest w porządku, wiesz?
Nie no, tak też mi się wydaje.
Nie chcieli, nie, nie, na pewno szkoda by było wejść z nim na wojenną ścieżkę. Lepiej odjebać psa, który kurwa odpierdala manianę.
Jakby już nakrył, to on chyba jest taki, co lubi, bo on mówił, że dwa kilo tych pomidorów.
Tak. Znaczy wiesz, że ma obowiązek, żeby to nakryć, zgłosić i tak dalej, ale może jeszcze uda nam się tą, tą uprawę zgarnąć i nie wchodzić im kurwa w drogę. A następnym razem będziemy rozdzielać dziesięć tam, dziesięć tam.
Te na pewno nawiozłem, te trzy i ta czwarta. Ta była nawieziona już chyba, teraz ta. Była trzecia od auta? Kurwa mać się popierdoliło teraz wszystko. Nie, szeryf przyjechał, dość trochę się zesrałem. I raz, dwa. Którąś boję się, że którąś tu ominąłem.
Okej, ostatnia donica nawożona u mnie.
Tutaj zasadziłem? Kurwa, co ja już robię? Nie jestem zbyt zmęczony chyba. Zasadziłem, nie? Tu, zasadziłem. Teraz yy, wsypię nawóz i podleję i będzie zajebiście.
Skoczę po jeden termit i będę miał go przy sobie gdzieś i coś odpierdolę w Sandy albo Paleto.
Dobra.
Dobra, skoczę, żeby go mieć przy sobie.
Kurwa, nie ten rząd. Ja pierdolę, popierdolę me. Dobra, ale jest. Trzeba będzie... Dobra, robię te cztery.
Ten rząd już jest zrobiony, przy którym stoję.
Dobra, to ja już wsadzę potem. Dobra, dobra.
Ta nie jest chyba zrobiona, wiesz, Kanadyjczyk? Ta tu.
Ta tu pierwsza?
Z tego rzędu tylko ta, co gdzie, gdzie sypię.
Nie. Dobra, dobra.
Zostały te dwie.
Dobra. Poszedł się wyjść chyba tam za skałę. Ten, tak? Ten tu.
Yy, nie, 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 nie. Ta i ta.
Trzecia donica w tym rzędzie w lewej twojej stronie.
Okej, dobra. A nie, tutaj chyba był.
O kurwa, tu też był.
Ja mam jeszcze pięć w tym, pięć dużych donic w bagażniku. Dobra. Tylko to musiałbyś ty, Charles, przygotować, bo ja to tam no...
Dobra, dobra, przygotuję, przygotuję, przygotuję. No niestety, powiem ci tak, ja nerwówkę złapałem, jak on tu podleciał. Już nerwowy jestem.
Nie no, ja, ja się też nie dziwię. Ja tam podjechałem, akurat widzę tę helkę i mówię, akurat Logan powiedział, że on zaparkował na spokojnie, bo już nie wiedziałem, co robi. Jak on powiedział, że wieczorem, a my się uwiniemy do szesnastej. Jak wróci, to najwyżej będzie mniej.
Tylko wiesz co, tutaj musi być chyba jeden obserwator tego.
Tak.
Ty masz wodę?
Mam, mam, tak. Możesz tam dolny plecak chyba jest na pewno.
Dobra, stawiam tu, obok tych dwóch krzaczków posadzonych. Nowa, do nawiezienia.
Dobra.
Cześć. Dobra, ja jej nawiozę, bo wiem które.
Dobra.
Ta, ta była.
To jest ta? Nie, to jest ta i to jest ta.
Okej, one są pełne.
Dobra, panowie, ja będę podlewać wyrośnięte krzaczki.
Wejdź do samochodu.
Tak, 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 wyrośnięte krzaczki, zgadza się.
We- Wejdź do samochodu i tam powinno być. Dwie torby pełne. Dobra, to ja zacznę tu już. To, co mam tam w kieszeni.
Nie wiem, chyba nawiezione, co? Chyba nawiezione już.
Tak, tak. Tu Logan też mówił.
Dobra, dobra, lecę z tym.
No ja wezmę nową torbę. Zobaczę, ktoś tam
Panowie, szybciutko trzeba posadzić, żeby szybko wyrosły.
Takie już można podlewać, nie?
Tak, już można podlać. No właśnie, nie uprawa dyń. Trzeba, trzeba to zebrać, zanim on tu przyleci, panowie.
Tak, tak.
Jak przyleci i zobaczy taką uprawę, kurwa, to będziemy mieli przepierdolone. Wiecie, to jest w porządku człowiek, ale też szeryf. No umówmy się, nikt nie przepuści, kurwa, czterdziestu donic, kurwa.
Na pewno by premię dostał za taką plantację.
No myślę, żeby może sobie to...
On mówił, że on jest jakimś tam zero jeden, nie wiem, co to znaczy.
Yy, oglądaliście wiadomości ostatnie?
Eee...
Tak, o- no.
No, to a wiadomość o plantacji spalonej? Kojarzycie
No to
A, to
miejsce?
widziałem.
słyszałem, no.
Kojarzysz miejsce, Kanadyjczyk?
No, pamię- no to było tam za tym y, lapsem, nie?
Tak, tak. No, no.
To, to, to było twoje?
Tak.
A, to tam jeszcze jak douczał.
O kurwa.
Tak.
Aha.
A to było te, wtedy tego dnia, co mówiłeś, że tam helikopter latał.
Tak, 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 tak.
O kurwa.
Pamiętam.
Szkoda, że teraz, na tym etapie nie przyjechał, nie? Jak już miał.
Tak, i teraz by powiedział, że wróci później.
No.
Indiana, ty masz w aucie.
Dobra, panowie, mnie kojarzy, Logana kojarzy, zna nas. Dlatego, jeżeli będzie sytuacja, że on będzie przylatywał, to ja stąd spierdalam.
Tak.
W razie czego powiem wtedy mu, musimy go urabiać.
Dokończę to.
No, wszyscy tu spierdalamy stąd tak naprawdę. No.
Kanadyjczyk, ja już dokończę ten rząd, bo mam przez...
Jest u mnie woda też. U mnie są torby, Kanadyjczyk.
Coś chyba jedzie, może to Logan wraca. Jakieś takie uderzenie samochodu o glebę. Nożyczki mamy, nie? Dobra, elegancko. Nie, nie, jeszcze, jeszcze nie, ale po prostu się zmartwiłem, bo widziałem u siebie.
Wyjebał się helką? Bogowie, kurwa, nam sprzyjają, ale niepotrzebnie to piszecie, niepotrzebnie nie to piszecie.
Szefie od razu przekażę te noże.
Ja mam, ja mam.
Tak? Dobra.
Tak, mam nożyce. Dobra, panowie, działamy. Jeszcze mam dobrą informację na deser, panowie. Dobra informacja na deser jest taka, że jak skończymy tu, to pod osłoną nocy będziemy gotować mecz.
No, super.
Tylko pomyślcie gdzie.
A myślicie, że jakbyśmy pojechali w tunel tam obok Sandy, to to jest bezpieczne miejsce, czy nie?
Może tunel, no. Może tunel.
Albo jakąś szopę.
Tylko, tylko kurwa.
Albo szopa.
Z drugiej strony w tym tunelu nie podusimy się tam, mimo masek?
Możemy.
Słuchaj, no jakby dobre maski były.
No nie ma dreszczyku emocji, nie? No właśnie. Dlatego mm, robimy tak.
Trzeba będzie chyba jakiś kombinezon na go lat.
Patrzę, jak kto, to, kto tutaj mm, pisał.
No, to miejsce.
Po co czytasz, Westbull? Po co czytasz, mówisz, tak? Mm, w sensie, po co czytasz? Na moim czacie piszesz, po co ja czytam, dobra. To pan dostanie bana. Mm, kto tutaj pisał jeszcze? Okej.
Nie wiem.
Dobra, lecimy.
E, Ina działa.
Słuchajcie, wy możecie sobie zerknąć, co się dzieje gdzieś u kogoś i tak dalej, ale na chuj piszecie. Ja miałem fajną zajawkę, że on zaraz może tutaj wlecieć, była spina. Wy wiecie, że ja mam spinę yy, i wiecie, że się rozpierdolił. Niepotrzebnie to piszecie. O, yy, na przykład yy, użytkownik Enardinho się wy, wy, wyczaił, bo jak powiedziałem, że będą bany za spoilery, to napisał to yy, wykrzyknik C K.
Kurwa, ale ty...
Wycwanił się, chciał uciec od odpowiedzialności, ale spokojnie też został złapany.
Problem jest... Aha, ale kogo to...
Znaleźć tutaj kogoś do roboty, kto by chciał...
Jakiegoś kamikadze, kurwa, chyba.
Wiesz, powiesz mu, że pięć koła dajesz i tak nie wrócą po te pięć koła, więc...
Ale ja jestem dobrym aktorem, więc lecimy. Panowie, musimy się spieszyć, może być niebezpiecznie.
Tak.
Halo?
Dostałeś mojego S M S-a?
Yy, nie, nie czytałem.
Okej, dobrze, że daj jak coś w kontakcie.
Dobra, cześć.
Cześć.
Daj cynę, zrobię małe zamieszanie z termitem i może odciągniemy policję. Okej. Czyli Logan chce zrobić zamieszanie, a może nie chce wpaść. <laughs>
Czekaj, jak jesteśmy jeszcze tutaj chwila zanim wyrosną, to ci dam tę resztę i co tam miałem.
Co mi chcesz dać?
I hajsik.
To jest reszta hajsu? Dobra.
Tak, ja ci później S M S-a wyślę, ale to już jak na spokojnie będzie. O, można tam podcinać.
Okej, okej. No, powiesz mi, ile ci to wyszło, nie? Ale nie, to, to, to już jesteśmy rozliczeni.
Tak. Tak, ale ci jeszcze tam dodałem trochę z tego, co mi się udało przehandlować, ale generalnie to ci rozpiszę tak, żebyś miał, no, żebyś wiedział, że nikt się tam nie oszukuje na, na mieście, no.
Dobra. Dobra. Super.
Bo ta kolba na przykład dwanaście, ale to wszystko wyślę tam listę.
Dobra. Dobra, dobra. Dobra, jedna już jest duża. Jeden pomidorek już jest duży. No, ale Leo, tak jak zauważyłeś, dogadaliśmy się z Loganem, wróciliśmy do działania.
Świetnie, myślałem, że dzisiaj jak wstanę, to od razu pojadę go szukać, a...
A zauważyłeś, jak, że jest inny? Jedzonko dał, kurde, wiesz?
No, no właśnie miałem
No,
Jest.
zapytać, czym się...
no, no, no.
Kurwa, dostałem tiramisu.
No.
Nawet się z dowcipów.
Chyba że to jest... Przez chwilę to mi przeszło przez myśl, że to jest ten sposób, który miałem sobie wybrać. Te tiramisu masz coś w sobie ciekawego.
<laughs> A, jasne. Nie, no spokojnie.
Nie no, to jest teraz taki Logan, go poznałem.
<laughs> Ja nie miałem przyjemności. <laughs>
Słuchajcie, ekipa się rozrasta. Coraz więcej mamy tematów, coraz więcej wpływów. No to wiadomo, że człowiek gdzieś tam, wiesz, też się na to w jakiś sposób na człowieku odbije. No ale pogadałem z nim, dogadaliśmy się i wszystko wróciło na stary śmieć. Działamy dalej.
No właśnie słyszałem, słyszałem, że dzisiaj jakieś spotkanie. Kanadyjczyk mi mówił. Tymi gośćmi, co...
A to też z nowymi, z nowymi, tak, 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 tak.
No to, a, a kurwa, oni mnie ganiali.
Ej, ale wiedzieli, że od nas jesteś?
Oni mnie ganiali. Nie mam zielonego pojęcia skąd, ale, ale no na to wychodzi, że wiedzieli, bo...
Mhm.
Um,
A czekaj, przerwę, tylko Leo, dałbyś mi nożyczki, to tam zacznę już.
no, jasne, pewnie. Proszę cię bardzo.
Dzięki.
Eee, nie wiem, no do Kanadyjczyka powiedzieli, że go poznali po głosie, więc...
Tak.
<laughs> To mówimy o tych samych.
Dziwne. <clears throat> No, z tego, co mi Kanadyjczyk mówił, tak.
Tak, tak.
Dobra, to ja przycinam już tu.
Słuchajcie, zobaczymy, jak się będziemy z nimi dogadywać.
Jasne.
Na razie zaczęliśmy współpracę. Oni też ogarnięci są w kontekście tego, że mają dużo wiedzy, mają dużo informacji. Może uda się to jakoś dla wspólnego dobra wykorzystać.
No.
Dobra, to ty zostaw już, Le zostań Leo przy tym rządku.
Jasne.
Dobra. Ja poczekam, aż jeden, aż kolejny rządek wyrośnie, żebyś mi się nie durblowała. Dobra, rośliny podrastają. Dobrze by było, jakby Logan zrobił teraz zamieszanie.
Nawet kij w te zarobki, po prostu odpalić termit i spierdalać, nie?
Komat nie wyśle ostrzeżenia, że coś jest z nim nie tak, no to nie będą wiedzieć, że się dzieje, nie?
A, a, okej.
No, no, no.
Ale myślę, że Logan to sobie poradzi.
Napisał, że dwie minuty i robi zamieszanie. Dobra, świetnie, akurat będą duże. No i wystarczy poczekać jeszcze trochę, żeby je zerwać, nie? Ale wydaje mi się, że teraz jest dobry moment.
No tak, bo już tamte zaczęliśmy ogarniać.
Tak, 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 wiesz, bo zamieszanie musi potrwać, zanim oni tam dojadą, zanim oni wyślą tam jednostki. pięć, dziesięć, piętnaście minut mamy.
Oczywiście, tak.
Może na więcej, no więcej, więcej.
Ale powiem szefowi, że Irokez, taki, taki harpagan, a wczoraj mu ręka zadrżała.
A, no widzisz, no widzisz.
I przejął się w ogóle całą sytuacją.
Przejął się?
To, to dobry chłopak jest, wydaje się.
Dobry chłopak, dobry chłopak. No ja, ja pogadałem z nim, mówię, że to już, wiesz, to dopiero zaczyna, ale wydaje mi się, że będzie on, on będzie dobry do takich akcji, że kogoś odjebać, nastraszyć.
A najlepsze było to, jak dzwonię i mówię mu, że biorę ze sobą jeszcze jednego gościa, Kanadyjczyka, nie? A on do mnie, on jest w porządku, czy mam mu zajebać z główki? Trochę się bałem, że jak podjedzie, dobrze miał kask na sobie.
No, no, no. Tak, tak, tak. Wczoraj też ustawiłem z gościem, żeby sprzedać nasiona.
Nie wiedziałem, jak zareagować.
Był przy całej rozmowie, a w pewnym momencie jak tamten poszedł, to mówi, zajebać mu, czy jest dobrze?
No, no.
<laughs> Parę dni, ja dzisiaj przegapiłem godzinę z rana u Logana, jak test był na ofie i już byłem w plecy z akcją poddania, pojednania. Nie da się nadążyć za nim, generalnie gang rośnie siły, Charlie ogarnia wszystko, L O G leci w chuja, ale ma tableta. Wczoraj zrobił pranka do tego stopnia, że się pokłócili, ale dziś pojednanie, gotowanie mety. Myślę, że jakieś akcje są. <laughs> Ale skrócił. Ale, ale powiedzcie, nakurwiamy jak pojebani z tym roleplayem teraz, co?
Ja myślę, że jak Indiana skończy, to możesz iść na górkę, patrzeć, czy ta... No nie lecą tu znowu.
Tak, jasne. Yy, to jest chyba ostatni.
A właśnie, jak mamy posadzone, to ja wrzucę szefowi do bagażnika te nasiona, które zostały.
Dobra, to wrzuć, a ja powiem ci, ja już będę zajmował się chyba tylko ścięciem. To wy do, dopielęgnujcie je, a ja będę po prostu jak najszybciej ścinał, jak tylko zobaczę, że już można.
Dobra, dobra, dobra. Z
Dobra.
Dobra, wszystko powinno być podlane.
osiemdziesięciu, z osiemdziesięciu czterech, które tam było w bagażniku, dwadzieścia dziewięć zostało.
Lecę na górkę.
Dobra, dobra.
A mogę później trochę zabrać tych nasion, bo to wszystkie co miałem, abym miał na wieczór na przykład.
Oczywiście, oczywiście.
Dobra.
No rośnijcie, rośnijcie szybciutko, nie mamy zbyt wiele czasu. Tessie, co będzie jak nowy sezon, jakby Daisy zostanie odpalany, trochę tego, trochę tego. Wiesz, pewnie wpadnę na premierę, zobaczę, jak poczuję klimat, no to będę starał się łączyć, zobaczymy, zobaczymy. Zazwyczaj jest tak, że lepiej nie łączyć, tylko po prostu skupić się na jednym temacie. Zobaczymy, jak będzie się dużo działo w Grand Theft Auto pięć, a wszystko na to wskazuje, to pewnie zostanę przy tym. No ale będę starał się w jakiś sposób łączyć, no bo Dejsioka też lubię, no. Ostatni sezon chyba to najbardziej pokazał, bo nie pamiętam, chyba na pierwszym Humanie tak graliśmy tak, tak często i tak długo jak ostatnio. Intermary, dzięki za dziesięć miesięcy. Czy jadę na P G A w tym roku? Brzyduję e, Jula. Jak mnie zapraszasz, to będę. Dobra, pojawiły się topy chyba, co? Czy nie? No panowie, jakby teraz wleciał, to jest po nas.
Zaraz powinny już jakieś pączki się pojawiać.
Tak, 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 tak. Lecimy.
Także...
Niestety termit nie wypalił. Coś źle podłączyłem. Kręcę się, ale kręcę się tutaj. Okej. Ty, to aż się dziwię, że Charlie za pierwszym razem. Pamiętacie, że mi to za pierwszym razem wyszło? Eldomcia, dziękuję za cztery miesiące, siemano. O, już trzy zostały, bo podrosło.
Czekaj, bo
Solomon, dzięki. Dobra, są topy.
lecę dwie minuty, wiesz?
siedemdziesiąty, osiemdziesiąty drugi level, moi drodzy.
A jak ty to ja tam ogarnę.
Zaraz będę paladynem, kurwa, setny poziom w wheat farmingu.
Jak coś, to ten trzeci rząd tak jakby już jest zrobiony.
Paladyn wheat farmingu.
Okej. Twoje stop...
Dobra, ja zebrałem teraz e, ile donic? Cztery? Cztery donice zebrałem, nie? Lecę z piątą, szóstą. O kurwa. O, jeszcze nie wyrosła.
Okej.
Szefie, tutaj, tutaj pączki wybiło.
Co? Wybiło pączki?
No, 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 no.
Pokaż, pokaż, pokaż. A, są pączki, są. Dobra, dobra, pięknie. osiemnaście pączków, dziewięć nasion. Słuchajcie, panowie, a propos nasion, jak będziecie yy, mieli okazję komuś sprzedać, albo, albo yy, złapiecie kontakt do kogoś, kto chce kupić, to, to, to dawajcie znak.
Mhm.
Dobra.
Najlepiej widać topy po satywie, później po indyce, a później, yy, a na końcu po rudej. Tam są praktycznie te topy niewidoczne, stąd też jedna wtopa. Trochę się stresuję, kurwa.
No ale już ilość zmniejsza się, także będzie dobrze.
No to prawda. Najlepsze wiesz, że oni nie przymykają oko na doniczkę, tylko na krzak. Czyli mogliby z tego całego pola przymknąć oko na jeden krzak. Na, na, na jedną donicę.
To już chyba wszystko podlałeś, nie? Z tej swojej strony. Świetnie.
Tutaj został ostatni.
Też się
O, tutaj też są pączki już.
Zaraz z apteczki czeka.
Nie, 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 to dopiero później.
A, dobra.
Dobra, to jak wszystko ogarnięte, to poproszę was, panowie, żeby jeden obserwował niebo. A, a Indiana już jest, dobra, dobra, dobra.
No to Indiana już jest na nocce. No, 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 no.
Da się kupić łódkę, da się. A może kiedy, panowie, byśmy spróbowali na wyspie jakiejś, na jakąś wyspę popłynąć.
No, w sumie. Pewnie, że tak.
Załadować wszystko na łódkę i popłynąć na jakąś daleką wyspę i tam.
Aha. Najlepiej na kilka łodzi to rozbić, bo jak wrzucimy tyle nawozu i tyle worków, to może być grubo, żeby nas nie podtopiło.
Tak.
Dobra, ja jedną torbę odłożę, bo...
A ja przejrzę, co tu jest.
Dobra, idę zapytać Indiany. Coś tam.
Dobra, może się uda, może się kurwa uda. Może go zmuliło po tej lasagne i poszedł spać. No rośnijcie, rośnijcie, dawajcie topy. O, są topy i są topy. Coraz mniej, coraz mniej jest. A potrzebujemy jeszcze chwilę i będzie zajebeść. osiemdziesiąty czwarty level with farmingu. Jeszcze pięć dziesięć minut, kurwa.
Dobra, Indiana nie śpi? Tylko sprawdza, czuwa.
Kurwa, to ptak. Dobra.
A tutaj jest więdły czy coś? Tam...
No właśnie, nie wiem.
Yy, tak, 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 wiecie co? Nawóz czasami jest spleśniały. I niestety wtedy topy gniją od środka.
A.
Zdarzy się, zdarzy się. Raz na tysiąc, ale się zdarzy.
Potrzebujesz więcej miejsca na bagażniku, żeby to tam składować? Mogę jakąś torbę do schowka przesunąć.
Yy, nie, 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 już mam tam dobrze odpowiednie miejsca.
Dobra.
Weź sobie tylko te nasionka, które potrzebujesz.
Dobra, dzięki.
Dobra, coraz mniej, panowie, coraz mniej. A jednocześnie coraz więcej w bagażniku.
Od razu, od razu będę prosił szefa, żeby, żeby mnie poczęstować jakąś tam ilością, żebym mógł pójść to na miasto.
Dobra, dobra, dobra.
Tak, ja też będę mógł zabrać.
Bo mnie się już pokończyło właściwie.
Spokojnie, spokojnie, na razie produkcja, później będziemy pakować.
Działasz już na ten? Na, na tych średnich donicach?
Yy, jeszcze nie, jeszcze nie.
Kurwa, no ja właśnie też jestem chyba nieudacznikiem, bo ciągle na tym.
Bardzo, bardzo...
Słuchajcie, narobimy tematu na, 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 na zaś, to może będziemy robić tak, że ja będę stawiał, wy będziecie ciąć, no. Raz tak było chyba, nie?
Mhm.
Kanadyjczyk, jak działaliśmy.
Tak, tak, tak.
No ale to wtedy mieliśmy akurat sporo, sporo.
Leo też wtedy chyba był, tylko w innej miejscówie niż ja.
A jeszcze wcześniej też w sumie było tak raz, że stawiałeś mi, ja ścinałem czy tamte.
Dobra, to gotowe.
Jakby zebrać cztery czy pięć donic, to już raczej jesteśmy fajn. Bo właściwie to na własny użytek chyba możemy mieć, tak? Po trzy donice?
<laughs> Po trzy rośliny.
A, aha.
No, także jedną, na jedną donicę może przymknąć oko.
No tak, bo ja miałem na myśli właśnie małe donice, czyli tak, trzy rośliny.
A, ale spoko, spoko, tutaj już też pączki dają, więc...
No i dobra.
Ta, cały ten...
Bo Logan musiał tam nieźle dać, skoro faktycznie nic nie lata nam nad głowami.
Do pieca, no, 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 no. Tam pewnie pół sędzi się palę. Pół sędzi się pali, żeby nie mogli palić.
To jest.
Ty, osiemdziesiąty szósty. osiemdziesiąty szósty level.
Możesz mi dawać i ja mogę odkładać.
A, no dobra, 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 to tak zrobimy następnym razem. Dobra. Ach, lecę szybko, żeby kurwa tu nie było nalotu.
Tak, tak, tak.
Kurwa, już tak mi powiem wam, lecą mi tak nożyczki, że jak będzie który do fryzjera chciał, to, to, to niech nie idzie, kurwa. Ja tutaj ogarnę.
A, to super.
Już tak nożyczkami oparuję.
A przecinanie tych listków wymaga precyzji.
Dobra, okej. To trzymaj Kanadyjczyk. Dobra, panowie, jeszcze pięć krzaków i spierdalamy. Możecie wsiadać do samochodu nawet.
Dobra.
Szedł, ale kurde,
Już szedł, szedł, szedł.
Jak tam?
Indiana zarzuciłeś.
Zawijamy się?
Wszystko okej? Czy ten piach się tam...
Wszystko, wszystko pęk, perfekcyjnie.
E, tak, tak. E, no nie było nikogo.
Co? O, o, zahaczyłem cię?
Nie. Nie, piachem go obsypałeś.
A, przepraszam.
Panowie, mamy to. Zawijka, jedziemy się spotkać na, w centrum Sandy pod kasynem.
Dobra.
Dobra.
Spadamy stąd. Miejscówka spalona niestety. Ale też yy, trawa do spalenia. Szeryf przyleci, zobaczy, że nie ma donic. Ale miejscówka spalona. Ale powiem wam tak, jak dobrze, że nie gotowaliśmy mety, nie? Mogłeś zniszczyć tą ostatnią, nie dało rady, ona była zniszczona już. Nic nie mogłem z nią zrobić. Była zniszczona już. Logan, wracasz na bazę? Dobra, jest czternasta. Kanadyjczyk. Za jakiegoś z boka mnie wzięły. A, wszystko wraca, mam okolice motelu. Dobra, wszystko mamy. Te szklanie drugie, tam gdzie Kanadyjczykowi ostatnio podrzucaliśmy temat, są fajne, są fajne. Są fajne. Siemaneczko, witam króllo. Szeryfowi zamiast dwa ka pomidorów dacie dwa kilogramy weedu. Właśnie wydaje mi się, że on chciał te pomidorki, nie? Żebyśmy mu dali ten weed. Już jointy, gotowe. I wtedy przetestujemy go. Slomo, dziękuję serdecznie za Prima. Żeby dać mu ze dwa, trzy joinciki, nie? Proszę bardzo, na, na wieczór, szeryf. Żeby, bo wiecie o co chodzi. Ten szeryf chce wiedzieć, co się dzieje u niego po prostu. Kto, gdzie, jak i kiedy. Halo?
No, jak dojedziemy, tam wszystko porozkładamy. Może pojedźmy, w sensie no ja, Leo i na przykład Indiana na ten sad, zebrać trochę pomidorów i zawieźmy im na, do, do biura.
Tak, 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 tak. Niech będzie delegacja, że dziękujemy za tutaj wyrozumiałość i proszę bardzo pomidory.
No, no.
Dla was specjalnie tutaj. Tak, tak, tak.
Dobra, dobra. To się dogadamy już na miejscu.
Dobra, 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 cześć.
No, na razie.
Nie, chłopaki na sad pojadą po prostu, zbiorą pomidory i mu dadzą. A pizzuszkę se wpierdolę. Ze dwa razy se ugryzę. Haps. Niam, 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 niam. On zioła chciał, a nie pomidorów. Dobra, panowie.
Mamy tutaj małe, krótkie zebranie, to tak jak powiedział Kanadyjczyk. Zawieźcie mu tam trochę pomidorów yy, i powiedz, że jeszcze mamy kilka pomidorków, ale to później yy, powiedz, że, że chłopaki tam mu podrzucą coś.
Dobra, dobra.
Zarzucimy mu tam ze dwa, trzy jointy. No i co? Yy, później się jeszcze niedługo pewnie będziemy się spotykać, żebyśmy przerzucili te składniki, Kanadyjczyk, i zobaczymy, czy będziemy je gotować, czy nie. Dobra?
No właśnie, szefie, sprawa wygląda następująco, że ja jeszcze z y, pół godziny potem muszę się przespać, jakieś trzy cztery godziny, ale myślę, że wrócę koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej, nie?
No? Jasne. Jasne, jasne. Też będę potrzebował pewnie jakiejś przerwy dzisiaj.
No, chwili snu potrzebuję, bo...
No dobra, zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Zobaczymy jak to kurwa pójdzie.
Jasne. To co, razem jedziemy Kanadyjczyk do tego szeryfa?
Tak, tak.
A, y,
Chodźmy,
Podjedziemy, nie?
a Indiana Jones?
jeszcze musimy zebrać. A nie wiem, gdzie on jest.
O, Jimmy dzwoni. Halo?
Halo?
Ja bym, Leo, zrobił tak, pojedziemy
E, dobra, jest tak.
Chodź, nie
E,
razem na sad.
będziemy przeszkadzać. Muszę porozmawiać.
termit udał się generalnie, ale, ale nie
Tak, pójdziemy na
Mhm.
zdążyliśmy całej gotówy wyciągnąć z bankomatu, trochę mało było.
ten sad, zerwiemy z Indianą trochę tych
Aha.
Ale wystarczająco na tyle, żeby, żeby tam kampera ogarnąć,
pomidorów i zawieziemy.
Dobra, dobra.
nie?
No to
No tak zróbmy.
No.
świetnie, cieszę się.
To pojedźmy je razem.
Kampera już mamy,
Właśnie, bo co żebyśmy...
Tak, tak.
także on tam będzie do godziny, ten gościu mówił.
Jeszcze tak myślę, czy jakiś tam ten...
I najwyżej nie wiem, jak tam tą gotówę mogę ci oddać tą
Gdzie on jest? Czekaj, zadzwonię do niego.
Tak, dobra, zadzwoń do niego.
resztę, bo za dużo jej nie ma i najwyżej za termit oddać, nie?
Dobra, to słuchaj, dogadamy się, jak będziecie robić zamówienie. Ja, ja pamiętam, jak to tam wygląda i tak dalej.
No dobra.
Na spokojności.
Dobra, no.
Dobra, to powodzenia.
No.
Cieszę się, że się udało.
Dobra.
Siemano.
Je... Dobra.
Mogę do, do, do Indiany.
Dobra. Ale to może coś, coś, jakiś problem ma. Sprawdźcie, czy, czy u niego wszystko okej.
Tak. Mogę zabrać pięć takich top, to im zrobię te jointy, im dam te.
A ja lecę dalej. Tak chcesz ryzykować?
No, wydaje mi się, że... Znaczy pięć może, dobra, to dobra, wezmę, wezmę.
To zrób, to zrób, to zrób, to zrób. Zrób. Weź mu, weź mu indyki, żeby go trochę zmolyło. To może nie będzie, wiesz, latał helką.
O, dobry pomysł.
No.
Nie mamy sativy?
Dobra.
Sativa by najlepiej na niego podziałała, wydaje mi się.
Ale wiesz, Sativa to go tam pobudzi, będzie latał tym.
Pobudzi, pobudzi. No, no, no. Dobra, to do zobaczenia.
No cześć.
Nie, że, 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 że haka, że bierze nas zioło? Nie, to raczej taka przyjacielska relacja ma być z tym szeryfem, wiesz. Ty pojedź, on was zna? Tu, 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 tu. Chłopaki ogarną to, chłopaki to ogarną. Lepiej jakbyś ty pojechał. Póki tego nie będzie w Sandy, to nie będę nic mówił. Każdy każdego zna. To może Logana jeszcze wezmę. Dobra. Uprawa udana.
Siema Charlie, trochę pogoniłem tematu.
Siemano.
Niestety nie udało mi się podłączyć dobrze termitu. Fajny strój.
E, w porządku.
<laughs> Wojskowy Charleston.
Tak, tak, w porządku. Powiem ci, yy, udało się. Udało się, nie leciał, nie latał.
Nie przyleciał?
Zabraliśmy, nie przyleciał, nie przyleciał. Zabrali...
Okej, ale tak czy siak koniec końców możemy mu kurwa kupić te pierdolone pomidory na sadzie i mu je zawieźć, żeby zrobić podpuchę.
Chłopaki już jadą je zebrać.
<laughs> Świetnie.
<laughs> Tak.
A ja idę odebrać trzy sztuki termitu z poczty, zaraz będę.
I jeszcze pięć jointów, jeszcze pięć jointów.
E, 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 psy kurwa! Widziałeś to?
O kurwa. Ty, faktycznie. A co jest?
Śledziły cię, bo tak kurwa patrzysz na swój ogon, tak patrzysz kurwa. Idę odebrać pocztę.
Ale co nie, nie śledziłem, ja nie śledziłem. Ja wracam z parkingu głównego Sandy, nie z uprawy.
Aha, okej.
No.
Chyba nic się nie dzieje. Idę po pocztę.
Ale, ale, ale o którędy oni wjechali?
A, poczekaj!
Tędy?
Poczekaj, to co by się zgadzało. Nie, możliwe, że to jakieś tajne psy, bo oni mi dowieźli termit.
A!
Może, wiesz, podjechali pod skrzynkę, może przywieźli kurwa skrzynkę, pod skrzynkę coś.
A! Okej. Dobra, no to zerknij, rzuć okiem.
Zerknę.
Co tam ciebie?
E, po prostu takie pytanie, robimy dzisiaj to gotowanie wspólne?
Brrr, to jest dobre pytanie, zaraz ci znajdę na nie odpowiedź, dobra?
Okej, dobra.
Dobra, dobra, na razie.
Dobra.
Właśnie nie wiem, czy to wspólne gotowanie robić teraz, w tym momencie, z chłopakami. Czy nie lepiej jakby coś spróbowali już sami ugotować? Czy robimy wspólne? Hmm, co myślicie?
Co tam?
E, siema, cześć. E, słuchaj, jak będziesz jechał już do niego, to daj znaka. To może my z Loganem podjedziemy jako tam świta, kurwa, pomidorowa.
Dobra, dobra. No to my zerwiemy i dam znać.
Dobra, na razie, cześć. Dobra, jak skręcisz jointy, też daj znać. Cześć.
Tak, dobra, nara.
Cześć. Kurwa, ile tego jest? siedemset piętnaście zielska? No to dobrze wyszło. To dobrze wyszło. Czyli siedemset piętnaście, czyli mamy... E, zobaczmy, ile tu mamy. siedemset piętnaście, a tutaj mamy ile? osiemdziesiąt pięć to akurat e, osiemset, osiemset osiemdziesiąt cztery łącznie mamy. osiemset osiemdziesiąt cztery łącznie. osiemset osiemdziesiąt cztery łącznie. Kurwa, wczoraj mieliście osiemset sztuk, gdzie to się podziało już? No, poszło prawie wszystko. Poszło prawie wszystko do dealerów, stary. Tutaj mam fajną miejscówkę do sadzenia. Za paleto są te slumsy, jest tam taka fajna szopa. Eee, okej. Tylko że wiesz, wydaje mi się, że to nie może być paleto, bo oni tam mają szeryfostwo, nie?
Okej, trzy termity, zostawię je w domu.